Mieszka mały, sprytny traktorek nasz, co nosi wdzięczne imię Tom. Bo traktor Tom, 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 Tom ma humor, gdy pracuje. Bo traktor Tom, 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 on nigdy się nie psuje.
Niespodzianka dla Uli. To był wyjątkowy dzień na farmie Wiosenne Wzgórza. Dzień urodzin Uli.
Cześć, Mateusz.
Wszystkiego najlepszego! Kiedy zaczyna się przyjęcie?
Najpierw muszę znaleźć Reksię. Gdzieś zniknęła.
Jesteś pewna, że nie ma jej w domu?
Nie, na pewno nie ma. Ruszaj, Tom. Poszukamy jej.
Tom i Ula pojechali na łąkę. A Mateuszowi wpadł do głowy pomysł.
Ula nie ma czasu na przygotowanie przyjęcia urodzinowego, dlatego zrobimy to za nią. Dobrze, najpierw musimy upiec ciasto. Wiecie wszyscy, jak to się robi.
Dziękuję, ale nie urządzę urodzin, dopóki nie znajdę Reksi. Nie widziałyście jej? No cóż, jedziemy, Tom. Musimy przeszukać całą farmę. Wy też pomożecie? Świetnie.
Ciekaw jestem, ile lat ma Ula. Mam nadzieję, że nie więcej niż 4. Trzeba go jeszcze tylko udekorować.
Reksiu! Reksiu!
Nigdy jeszcze nie zniknęła na tak długo. Mam nadzieję, że nic jej nie jest. Nie znalazłyście jej? Dziękuję wam za pomoc. Jedźmy, Tom. Musimy poszukać gdzie indziej.
Powinniśmy udekorować stodołę na przyjęcie. Jakieś pomysły?
Może Reksia schowała się w sianie i nie może wyjść. Reksiu! Reksiu, jesteś tutaj? Nic z tego. Musimy podnieść wszystkie bele.
Tymczasem Mateusz dekorował stodołę.
Reksiu! Czy słyszysz mnie? Nie, tutaj jej nie ma. Dokąd Reksia mogła pójść?
Nie. To jest dla Uli. Sio. Tak, co jeszcze mamy? Nie, kombajniku. Nie sądzę, żeby Uli potrzebny był olej silnikowy. Ale chciałaby coś do jedzenia. Co ja mogę przygotować? Już wiem! Pizzę! Star, chciałbym, abyś pojechał do Buckton i kupił dla nas pizzę. O, tylko pamiętaj, dla Uli bez oliwek. O, i z dodatkowym serem dla owiec. Tylko szybko.
Grzywko, skup się, to bardzo ważne. Widziałaś gdzieś Reksie? No wiesz, Reksie, mojego psa. Możemy zajrzeć do twojej stajni? Zobaczyć, czy jej tam nie ma?
Zakupienie pizzy nie zajęło Starowi dużo czasu. Ale potem zaczęły się problemy.
Dlaczego nie ma jeszcze Stara? Czy możesz sprawdzić, gdzie jest?
Tutaj też nie ma Reksi. Nigdzie jej nie ma. Zaczynam się teraz naprawdę martwić.
Maluszek stwierdził, że potrzebna jest pomoc, bo pizza zaczynała już stygnąć. Ula i Tom byli na padoku, kiedy pojawił się maluszek.
O nie! Jeśli Star ma kłopoty, musisz jechać i pomóc mu. Nie wiem już, gdzie mam jej szukać. Przeszukaliśmy całą farmę.
Maluszek i Star nie mogli ruszyć pnia, ale Tom nie miał z tym kłopotu. W drodze na farmę Maluszek i Star urządzili sobie wyścig, ale Tom martwił się zaginioną Reksią. Nagle przypomniał sobie, że jest jedno miejsce, gdzie nie szukali Reksi.
To są najgorsze urodziny, jakie kiedykolwiek miałam.
Może przyjęcie cię rozweseli.
Nie. Chciałabym tylko znaleźć Reksię.
Tom pośpieszył na wzgórze, gdzie było jedyne miejsce, w którym nie szukali Reksi. W przyczepie Mateusza.
Och, Tom! Jest nasza Reksia! Urodziła szczeniaczki! Och, Reksiu! Są prześliczne.
Możemy już świętować twoje urodziny.
Przyjęcie będzie wyjątkowo uroczyste, bo cieszyć się będziemy z narodzin szczeniaczków.
Wszystkiego najlepszego, Ulu.
Mamy dla ciebie prezenty. Pokażę ci. Od Mu rękawiczki, żeby nie marzły ci ręce, kiedy ją doisz. Książka zbożowych żartów dla kombajnów od kombajnika. Odtwarzacz CD dla maluszka. To jest od maluszka. Zmiotka do kurzu od waka i kwaka i kur. Zrobili ją z własnych piór. Nowa felga od stara. Nowe siodło od osiołka i grzywki. Kubek śmietany od mruczki. Nową koszulę ode mnie, w kolorze, który lubisz. I hełm do nurkowania od owiec. Mają nadzieję, że polubisz nurkowanie tak jak one.
Dziękuję wam wszystkim, ale Tom dał mi najlepszy prezent na świecie. Znalazł Reksie i szczeniaczki. To najlepszy prezent, jaki kiedykolwiek dostałam.
Co my byśmy bez niego zrobili?
Co ja mogłabym zrobić bez was?